Siema, dzisiaj w horrorowym espresso, no właśnie espresso, <laughs> będzie do popitki. Eee, dzisiaj chciałem wam tylko się pochwalić, jak powiększyć swój stos hańby, który i tak jest po prostu mega duży. Kurczę, zapomniałem filiżanki, no. Zarąbiście, robię kawę bez filiżanki. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie szybką kawkę i już mówię, co narobiłem, jak powiększyłem stos hańby. Proszę Państwa, pierwszym stosem hańby, stos hańby został powiększony o horror, który się wszyscy ostatnio rozpisują, chwalą, Masterton w najlepszej formie. Ja książkę akurat tej nie kupiłem, ale ukradłem koledze. Jeszcze nie wie, że mu jej na pewno nie oddam. Myśli, że mi ją pożyczył. Nie, zapomnij. Oczywiście nowego Mastertona obowiązkowo trzeba przeczytać, tym bardziej, że wszędzie mówią, piszą, że to jest po prostu stary Graham Masterton, stary horror dla starych maniaków. Drugim, drugą książką, która powiększy mój stos hańby, jest co prawda nie horror, ale polski hardcore, mega totalna cegła, ciężka jak diabli. Jeżeli ktoś lubi e, klimaty właśnie hardcora, punka, muzyczne oczywiście, no to widzę, że tutaj jest pierwsza część, to jest niezła encyklopedia przekroju, no właśnie tych kapel, e, różnych dziejów, muzyki i tak dalej. E, no nic, ja uwielbiam punka, więc właściwie wychowałem się na punku, więc ta książka dla mnie jest, była musowa, żeby ją zakupić. I powiem wam, że rzadko miewam w rękach tak ciężkie książki, jest po prostu taki jakiś papier dobrany, że jak przyszła mi przesyłka, to myślałem, że mi przesłali chyba trzy cegły w środku. <laughs> To będzie na pewno czytane. Kolejna i ostatnia dzisiaj rzecz do stosu hańby jest Taniec Zła, czyli e, zbiór opowiadań. E, przypuszczam, że to jest jakiś pseudonim literacki. Przypuszczam też, że polskiego autora, dlatego że jest to zbiór opowiadań z wydawnictwa Ridero, czyli Safe Publishing. Ja czasami sięgam po, takie, po te książki i powiem wam, że czasami wyławiam całkiem fajne perełki. To jest zbiór opowiadań, więc nie mogę koło tego przejść obojętnie. Reklama tego wyskoczyła mi gdzieś w jakiejś reklamie, nie wiem, jakaś reklama gdzieś mi się pojawiła i stwierdziłem, że nie mogę po prostu tego przegapić i postanowiłem to kupić. Zobaczymy, czy będzie fajne, czy, czy kicha. Jestem dobrej myśli. Tak właśnie powiększa się mój stos hańby, a teraz pijmy espresso.